Super, super, super weekend w Kauflandzie. W tę sobotę i niedzielę z Kaufland Card mleko wypasione 3,2%, 2,24 za litr przy zakupie 12. A woda mineralna Rodowita z Roztocza 99 groszy za 1,5-litrową butelkę przy zakupie 12. Kaufland.
W życiu, jak w sporcie, potrzebna jest skuteczna ochrona. Wejdź na wyższy poziom z Rexoną Advanced Protection i bądź pewny siebie niezależnie od tego, jak bardzo się rozgrzejesz. 72 godziny ochrony przed nieprzyjemnym zapachem i potem. Rexona. Nigdy za gorąco. Zawsze pod kontrolą.
Weźmy na kanapki jeszcze jakieś wędliny.
Jakieś wędliny?
Paskaloszty.
Smak wędliny zaczyna się od mięsa. A jak mięso, to tylko Sokołów. Moja rada, jak jest lada, spytaj się są z mięsa jakości Sokołów. Smak wędliny zaczyna się od mięsa.
Polacy są zdolni do rzeczy wybitnych. Wyszkolić najlepszą jednostkę specjalną na świecie? Tak jest. Zrobić bestsellerową grę komputerową? Wiadomo. A jak zabraliśmy się za oranżadę bez cukru, to wyszła nam wybitnie. Oranżada Helena zero cukru. Wybitna bez cukru.
Nowy Domestos Power Foam wywraca do góry nogami świat walki z zarazkami. Gęsta, silnie działająca piana zabija zarazki nawet w najtrudniej dostępnych miejscach. Nowy Domestos Power Foam. Nie do zatrzymania.
Nie masz pewności, czy większa radość to wspólne przygotowania czy świętowanie, ale masz pewność, że w Auchan są zawsze niskie ceny i wielkanocna oferta. Biała kiełbasa surowa 9,95 za kilogram, 58% taniej. Auchan, wielka moc niskich cen.
Wreszcie mogę umyć włosy i twarz.
I nogę!
W końcu jest tu pirat, który pachnie.
Ostatni odcinek castingowy. Pozamiatałeś po prostu.
Poznamy półfinałową czterdziestkę. Mam talent. Nowy odcinek dziś o 19:45 w TVN.
Na program zaprasza sponsor. Producent zielonych herbat Lipton.
Sponsorem programu jest właściciel sklepu internetowego Dolina Noteci.
Sponsorem programu jest firma Ziaja, producent wegańskich kosmetyków Baltic Home Spa.
Zwycięstwo drugiej edycji MasterChef Nastolatki jest...
MasterChef Nastolatki. Wielki finał w poniedziałek o 20:55 w TVN.
Na program zaprasza sponsor, producent olejów Kujawski z ziołami. Do smażenia, grillowania i sałatek.
Na program zaprasza jego sponsor, producent waniliowych dodatków do pieczenia, Dr. Oetker.
Sponsorem programu jest Beko, producent piekarników parowych Deep Black.
Żeby ciasto się udało, trzeba trzymać się przepisu.
To jak z wymianą starego pieca i ociepleniem domu.
Skorzystaj z dofinansowania w nowym programie Czyste Powietrze, a my pomożemy Ci we wszystkim. Zmieniliśmy zasady, abyś miał dobrze ocieplony dom oraz ekologiczne i bezpieczne źródło ciepła. A dzięki bezpłatnemu wsparciu operatora na każdym etapie prac nie musisz martwić się formalnościami. Wspieramy Cię w drodze do ciepłego domu i niższych rachunków. Nowe, czyste powietrze dla Ciebie.
Odkurzacz Dyson V15 Submarine ma potężną moc ssania i funkcję aktywnego mycia. Nowa elektroszczotka usuwa uporczywe plamy i zabrudzenia. Technologia Extraction Plate zapobiega nadmiernemu namoczeniu podłogi, pozostawiając ją czystą i lśniącą. Myje czystą wodą przez cały czas sprzątania. Jedno urządzenie i 4 elektroszczotki do dokładnego sprzątania. Potężna moc ssania Dyson teraz z funkcją aktywnego mycia. Poznaj całą ofertę urządzeń do sprzątania na mokro. Kup na Dyson.pl.
Don't stop me now. Czekamy na twój plan, tak. Zostaw wszystko nam. Zrobisz to z Obi, bo z Obi wszystko proste.
Nic cię nie powstrzyma.
Zrobisz to z Obi!
Nic cię nie powstrzyma dzięki naszym wspaniałym wiosennym ofertom.
Teraz ponad 200 roślin w hitowych cenach. Goździk, dipladenia i wiele innych. A do tego mnóstwo produktów w super cenach. Z aplikacją Hej Obi kora ogrodowa w wyjątkowej promocji.
W Selgros codziennie serwujemy Wam kilka tysięcy produktów w promocji. Musi być świeżość, najwyższa jakość, ale atrakcyjne ceny to podstawa. Selgros. Dla szefów wszystkich kuchni. Teraz zakupy w Selgros bez karty i bez firmy. Każdy może skorzystać z naszych ofert promocyjnych. Schab wieprzowy 46% taniej 12,99 za kilogram i filet z łososia tylko 5,76 za 100 gramów. Selgros Cash and Carry. Wesołych świąt!
Zgaga, refluks, trudności w trawieniu. Zosiu, w jaki sposób wybierasz produkt, któremu ufasz? Czy chcesz, aby działał szybko, bez sztucznych substancji? Potrzebujesz więc Neobianacid. Dzięki swojej w 100% naturalnej formule szybko łagodzi dolegliwości żołądkowe. Z poszanowaniem dla Twojego organizmu i środowiska. Neobianacid od Aboka. To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Na program zaprasza sponsor Cross, polski producent rowerów elektrycznych.
Sponsorem programu jest właściciel sklepu sportowego Sportano.pl.
Na program zaprasza sponsor, producent wyrobów medycznych, wkładek na nietrzymanie moczu, Seni dla mężczyzn.